Dom, szkoła, koledzy, dziewczyna. Codzienne życie nastolatka. To temat przedstawienia pod tytułem W kręgu schematów, które uczniowie bydgoskich gimnazjów mogli obejrzeć 31 maja w Kinoteatrze Pomorskiego Okręgu Wojskowego. Autorem scenariusza jest Robert Rejniak, specjalista terapii uzależnień. Reżyseria Robert Lubrant, Stowarzyszenie Bezpieczeństwo Dziecka. W rolę aktorów wcielili się uczniowie gimnazjów nr 9 i 35 w Bydgoszczy oraz policjanci z Komendy Miejskiej i Wojewódzkiej Policji w Bydgoszczy. Sztuka pokazuje schematy wchodzenia młodego człowieka w uzależnienie, środowisko, w którym przebywa bohater, jego dom, rodzinę, szkołę, dyskotekę oraz grono przyjaciół. Ojciec głównego bohatera to zapracowany biznesmen, dla którego formą spędzania wolnego czasu jest oglądanie telewizji. Matka to zapatrzona w siebie histeryczka. W tym świecie młody człowiek niepostrzeżenie wplątuje się w sytuacje, które niosą ze sobą poważne konsekwencje. Na widowni nie zabrakło również zaproszonych gości, wśród których znaleźli się przedstawiciele Urzędu Wojewódzkiego w Bydgoszczy, Urzędu Miasta w Bydgoszczy, Straży Miejskiej, pedagogów, psychologów. Spektakl zakończyła debata, do udziału w której zaproszono sędziego, pedagoga, specjalistę w zakresie poradnictwa rodzinnego oraz psychoterapeutę. Patronat nad przedstawieniem objął marszałek województwa kujawsko-pomorskiego pan Piotr Całbecki. Przedsięwzięcie zorganizowano przy współpracy Komendy Wojewódzkiej Policji w Bydgoszczy oraz Polskiego Towarzystwa Zapobiegania Narkomanii Oddział w Bydgoszczy.